Hej, hejka, dzień dobry, jest Advaszko, witam cię, moi drogi widzów, w trzecim, Boże, co ja gram, no trzecim dzisiaj nagrywanym, ale ogólnie to kolejnym odcinku z Resident Evil 2 Remastered. Moi mili, kilka ogłoszeń matrymonialnych. Po pierwsze, wziąłem sobie tutaj nasz pistolet Magnum, który sobie przeładujemy i okaże się, że mamy tutaj właśnie tyle naboi. O, jak to się szybko w ogóle nacelowuje. Szybko, właśnie, paradoksalnie nie szybko nacelowuje. Ale jaki ładny ten pistolet też. Damn, Sean, zajebiste. Pierwsza ważna rzecz. Oczyściłem sobie komisariat z dwóch miejsc. Po pierwsze, poszedłem sobie właśnie wywołać tutaj te klisze i odnalazłem tutaj takie dwie kryjówki. W jednym z nich znalazłem amunicję do paliwo, do tego miotacza płomieni, a w drugim tajemniczą skrzynkę, która to jest właśnie tutaj i z wami właśnie chcę ją pierwszy raz otworzyć. Co w niej znajdziemy? O, zajebiście! Oraz nie tylko to zdobyłem, ale również otworzyłem tamtą skrytkę z tym właśnie, co się odznaką Stars otwierało i kolejne ulepszenie znaleźliśmy. Znaleźliśmy. Zmniejsza odrzut, zwiększa obrażenia dzięki szybkości pociskom. Moi drodzy, przyszedł czas na to, żeby zacząć używać zajebistej broni, jaką jest właśnie... Czy mogę to połączyć? Mogę. <laughs> Lightning Hawk. Stary, jak teraz celujesz? O mój Boże, to jest petarda, którą uwielbiam. Kocham takie bronie. No i to w sumie tyle z ogłoszeń. Czuję się troszeczkę pewniej, wiedząc, że tym razem mam jakąś amunicję i mam ją potężną. Tak więc będę ją używał moim zdaniem rozważnie, a nie napierdalał na lewo i prawo, jak to miałem w zwyczaju z niektórymi tutaj brońmi. Anyway, lecimy do Ady. I co nas będzie czekać, to nie mam pojęcia, ale naprawdę muszę przyznać, bardzo cholernie sprytny sposób tutaj znaleźli sobie twórcy na połączenie tutaj trzech tak naprawdę lokacji w jedno i zwiedzić je w ostatni raz. Wszędzie nie byłem, no tak jak wspomniałem, nie czułem takiej potrzeby, że wszędzie tutaj być. No ale cóż, no się trudno. I tak jesteśmy nieźle tutaj zaopatrzeni i przygotowani, tak więc let's go. Ostatnia lokacja w grze. Nie wiem, ile mi tej gry zostało do końca, być może jakieś 2-3 odcinki max.
This tram is bound for Nest.
Okej, ale to się zobaczy.
Do not exit until the final destination.
Mhm. W międzyczasie dostałem kakao.
You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella Quarters and take those bastards to justice.
Się trochę uspokoiłem.
I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-Virus, I'm back on my own. Hey, Leon.
Jeszcze zobaczymy.
Trust me?
Nie no, laska, znam cię od 4 godzin. Czemu miałbym ci nie ufać?
Trust me?
Honestly, if I didn't, you'd probably be dead.
Right.
I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-Virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again.
Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority.
Leon, look at me. I'm a liability now. If I'm going to finish this case, you're the last hope I've got.
I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help?
Okej. Ludzie robią dziwne rzeczy w stresujących sytuacjach.
Leon, don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for, trust me.
Now, arriving at Nest.
Stary, ja bym jej kurwa coś nie ufał. To jest za bardzo to taka ci, mizi, cheesy, tutaj jestem sexy Azjatka, potrzebuję pomocy twojej i w ogóle proszę.
Go. Please, you don't have much time. You're gonna need this.
A ja będę bohaterem, którym jestem i to zrobię, nie?
Okay.
Ale trochę tak średnio. Średnio.
Leon, counting on you.
I know.
Nie no, teraz to już kurwa stara skradłaś mu serce, co nie? Ach, te szpilki, te nogi do nich przymocowane. Bransoletka z identyfikatorem. Naprawdę to musi mi zajmować kurwa miejsce w ekwipunku. Jeny, serio? Mogę to łączyć z czymś. A, dlatego to zajmuje miejsce w ekwipunku. Ale mogę to wyekwipować może? Nie? Szkoda. Ale nie wiem, no z taką petardą nie będę chodził tutaj. <laughs> Wyposażę się w to, przeładuję sobie też to przy okazji. Jak to się przeładowuje? A, tak ładnie, spoko. I dobra, proszę państwa, co mamy teraz? Mamy laboratorium, mamy ostatnią lokację w grze, jak zgaduję. No jakby, gdyby kurwa w Residencie nie było jakichś laboratoriów, to byłoby to zaiste, to nie byłby to Resident, moi mili. I tutaj, wiecie, pewnie ktoś się odezwie zaraz w komentarzach, że no nieprawda, był Resident, gdzie nie było laboratoriów i to był taki ataki dziejący się pomiędzy pierwszą a drugą częścią. I pewnie tak, jakby jak istnieje, to
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
mnie uświadomcie o tym. Come on, motherfuckers!
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
My name is Inigo Montoya, and you don't kill my father. I have a flamethrower, and I will burn you with it to the fucking death.
For your safety, stand clear until the doors are fully open. Welcome to Nest.
Enjoy your visit.
Zajebiście, zajebiście. Interesuje mnie, to taka dygresja moja wewnętrzna, czy istnieją na świecie korporacje? Pewnie tak, które mają tak zaawansowane właśnie sposoby
Okay. I wonder where the G-Virus is.
właśnie komunikacji z pracownikiem, że wiecie, o, dzień dobry. Otwieracie tutaj pierwsze lepsze drzwi wejściowe, a tutaj witamy w siedzibie Google'a. Na co masz dzisiaj ochotę, mój drogi? Wybierz sobie jedno z wielu rzeczy dostępnych w kuchni, albo idź po kawusie, jesteś tutaj mile widziany, o ile robisz pieniążki, ha, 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 ha. Tak dalej. Jak sobie przynajmniej wyobrażam głos korporacyjny, jak coś źle go skalibruje. Boże, przepraszam, silę się na żarty w godzinie, która jeszcze nie jest dla mnie na żarty. Toby Jackson, Sara Takahashi, Paul Page, wejście, tak, wejście, wejście, wejście. Anthony White, Cyril Archer, Desmond Locke, a może dobrze nie Miles. Aha. O, Wayne Lee nie wyszedł. Czyżby ten gościu, który nas goni, jegomość, to był właśnie Wayne Lee? Lee? No to zajebiście jak Lee. O kurczę, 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 komuś tutaj chyba coś nie pykło, co? A co my to mamy? Strzelba, kurwa, panie, zajebiście, to przeładowuję, co nie? Bardzo mi się przyda. Hello? Mapa północnej części laboratorium. No to space. Aha. No ty, kawiarnia! <laughs> No i kozak, panie. Kawiarnie to ja lubię, nie? Kawiarnie są zajebiste. Znaczy, sam jak wspominałem wielokrotnie, mam takie leciutkie uczulenie na kawę, takie wiecie, nie mogę pić kawy, ale ogólnie jak w kawiarni serwuję jeszcze herbatę albo coś, tam miło pogadać sobie z jakąś ładną panią, to ja jestem na tak, jak najbardziej. Dobra. Mili, moi mili, co ja tu znajdę i co mi będzie chciało mnie zjeść? To jest pytanie na dzisiaj. Idziemy zaporadą te ślady krwi. Czy ja zaraz kichnę? Ja kurwa zobaczę. Czyli coś tu mogę znaleźć w tym korytarzu w sumie. No dobra, pewnie już pominąłem coś. Poczekaj, kurwa. A tu już tu coś słyszałem. Jakiegoś jegomościa, co tutaj chce mi... Wow, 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 o dzień dobry. Leżeć, kurwa. O, drugi za mną.
Our menu is designed for your nutritional needs using our latest biological research.
Matko Bosko, ile was tu jest? A ten nie wstaje.
Please enjoy our tempting selection of healthy food.
Dobrze, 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 wyśmienicie. Adam, spokojnie, kurwa, to tak, o to ty! Kurwa! Ile was tu jest, ludzie?
Jesus.
Boże, wyglądasz znajomo. Ło! Hi.
Ja coś czuję, że powinienem się ich pozbyć w jakiś tam, wiecie. Spadaj. Nie wstawaj, czaisz? Dobrze, już nie wstaj. Masz! Dobrze, tym zepsutym nożem specjalnie się posłużyłem.
Shit!
Kurwa, zużyłem na ciebie nabój do strzelby, mordo. Leżeć. Pizdo jedna. Czy ktoś jeszcze raczy wstać? Nie wstawaj, dobrze. To tutaj w szamie. Podwieczorek najwidoczniej. Co to? Uuu, więcej ammunition do spalacza. Ja coś tak przeczuwam, że mi się kurwa przyda ten spalacz do czegoś poważniejszego niż tutaj zombie. Leżeć. Dziękuję. Nie wstawaj jak na kacu, kurwa. Sobotni dzień. Tylko leżeć. Czaisz? Dziękuję. Co tu jeszcze znajdę? O, coś tam jeszcze jest. Kurwa, mordo! Nie no, na ciebie zużyję to. Dobrze, to siadło, okej. Nie wiem, czy powinienem to robić, ale czuję się przynajmniej w jednym miejscu teraz bezpieczniej, a coś przeczuwam, że będzie ono kluczowe jakby strategicznie to miejsce, żeby tutaj się poruszać w jakiś tutaj przyjemny sposób. Dobra, tam widzę, że tam amunicja leży, więc trzeba się do niej dostać i to natychmiastowo. No resources left behind. No fuck off!
Authorized staff only beyond this point.
Ech.
Guests must refrain from entering.
Nieładnie, kurwa, nieładnie. Czy ja czegoś jeszcze nie widzę? Tu jest proch strzelniczy, duża ilość. Uuu, kozak. Ale co ja tu jeszcze pominąłem? Ty, rozejrzyjmy się. Ja tutaj chcę, wiecie, dość szczegółowo się rozejrzeć. Jak tu jest, kurde, ciemno, ludzie, ludzie, kochani. Wyście, o kurwa, rachunków nie opłacili za prąd. A nie, byłbym wdzięczny, naprawdę. Byłbym wdzięczny, jakby tutaj znalazł jakiś przycisk włącz światło, nie? To byłoby naprawdę zaiste bardzo przydatne. No okej, jako tako sobie poradziliśmy. Mam nadzieję, że tutaj nie będę żałował tej decyzji o walce z nimi. O, o, o! O! Ta jest, czekaj, mam nóż. Mam nóż. Pokazuje mi dwa noże? Nie, że mam dwa naboje tutaj, dobra. To nie. No to <clears throat> średnio. <laughs> A wszystko? Nie wszystko. Ty. Bo tutaj nie, to już jest liczone jako następne pomieszczenie tam, dobra, okej. Hello, coś tu jeszcze chciałbym znaleźć? Jakieś magnum? Albo co?
Excuse me? Naprawdę, dyskomfort sprawia mi to, że tutaj jest tak ciemno, bo przez to ja naprawdę nie widzę jakichś szczegółów czy czegoś. Ale Leon, byś się kuzio mógł odezwać w sumie, czy coś znalazł albo coś, albo wiecie, coś mi na mapie zaznaczyć, cokolwiek. No nie, bez sensu totalnie. Totalny bullshit. Pewnie zaliczę mi tam ten proch strzelniczy z tamtego pomieszczenia jako ten. Jako coś. Czekaj, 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 czekaj. A co to jest? Telewizor. Okej. Okej. A nie, czekaj, widzę cię. Kurwa, Leon. I co, wszystko? Nie. Tak, no resources left behind. God donut. Ale ja nie lubię takich rzeczy. Znaczy lubię znajdywać takie rzeczy, ja nie lubię, wiecie, szukać takich rzeczy czasem, bo ja lubię, jak mi wszystko na tacy jest podawane, wiecie, taki jestem, kurwa, wygodny. Dobra, jeszcze po trupach tutaj szybko, cyku, cyku, cyk. Może ty, kolego, coś masz? A może ty, koleżanko, coś masz? Zaiste trupy w tej grze mogliby dawać mi cokolwiek. Byłbym zaiste w chuj wdzięczny za to. Ech. Dobra, ale najwidoczniej tutaj gra sobie stwierdza, że nie tyle ci wystarczy, dasz sobie radę. Ciekawe, czy są w ogóle cheat code do tej gry. <laughs> Zaiste. No poważnie, ciekawe czy jest, czy na przykład, czy jeżeli byłoby to usprawiedliwione, jakbym ja sobie na przykład wpisał jakiś cheat code w momencie, kiedy by mi na przykład zabrakło amunicji, nie? To mnie interesuje. Hello. Hi. No i mam prochu. Zajebiście. Na pewno to nie było tutaj. O, nóż, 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 nóż. A nóż się przyda. <laughs> No i czysto, i kurwa, panie. Gdzie mnie to wypluje? Kurwa mać. Nie denerwuj mnie. To było konieczne. Ten kolega by się tutaj narzucał jeszcze. Trust me. O, szczelbunia. Szczelbunia, szczelbunia, szczelbunia. A on coraz mniej. O! A, kozak, zajebiście. Czy ja właśnie zmarnowałem jeden nabój tego? Nie, sorry, przecież ja mam teraz więcej ten. Kurwa, ja mam teraz więcej miejsca w strzelbie mogę mieć. Dobra, nie zużyłem niczego. Mi się wydawało, że mi zastąpiło ten jeden nabój strzelby.
This might come in handy.
Już miałem lekki wylew mieć. O, dzień dobry. W którym mnie zaskoczy pan zombie? Czy w którymkolwiek? Uuu. Regulator? Użycie paliwa i sprzężonego gazu pozwala dłużej strzelać. O, ja! Dziękuję, Boże, Greg, ty mnie rozpieszczasz teraz. Boże, czuję się taki... Nagrywa to się? Proszę, powiedz, że się nagrywa.
Boże, gro, jak ty mnie rozpieszczasz teraz, aż po prostu na 102, naprawdę. Boże, żadna kobieta mnie tak nie rozpieszczała jak ty. Ryfry, kurde. Muffin. <laughs> Nie, coś tu trzeba zrobić. Tu na pewno trzeba coś standardowe. Nu. Powinienem ten kluczyk wyjebać w sumie, bo ten kluczyk to raczej mi się tutaj nie przyda. Obstawiam, że ten kluczyk no, był konieczny tego miejsca, którego na górze, do którego nie wszedłem w tamtych kanałach. No na 100%. Dopiero teraz do mnie dotarło w sumie, że cała ta gra rozgrywa się tak naprawdę pod posterunkiem policji. <laughs> Ja pierniczę, ale infrastrukturę pierdolnęli tutaj zajebistą. No, true story.
Dr.
Jestem...
Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East Area.
Aha, czyli tamten zgniecony to był Wayne Lee, no spoko, myślałem, że to był ten jegomość z oczkiem, to okej. Czyli dobra, moje podejrzenia były jednak błędne. I to dlatego ten spis tutaj był konieczny. Dobra. Dobra, mamy proch strzelniczy, mamy to. I to mi pewnie da więcej amunicji pistoletowej. Czy ja chcę więcej amunicji pistoletowej? To jest zasadniczo dobre pytanie. Zostawię sobie nóż, to na pewno, bo mam za mało miejsca już w ekwipunku. Przydałoby się jakieś lekarstwo też. Kluczyk wypierniczę również. Czy ja chcę? Bo to będzie na pewno pełny magazynek mi da. Nie da mi 12? Czy tam 20? Nie pamiętam, ile już ten to w ogóle robi zwykłe połączenie. Przepraszam, mój żołądek mnie troluje. Ale... Dobra, jak na razie to sobie w sumie... A więc to przechowam sobie, bo ja sobie poradzę w razie czego, nie? Bez jakichś tutaj kosmicznych ilości amunicji, przynajmniej na chwilę obecną. Mam 4 naboje tego, są 4 trupy zawsze. Holy shit, co my tu mamy? Kurde, blaszka, moi dro... Masz coś ciekawego? Nagranie sił specjalnych. Alfa do ducha. Cel przemieszcza się do części zachodniej. Pewnie chce zebrać wirusa G i środek antywirusowy. Tu duch, przyjąłem. Spotkamy się w punkcie W3. Zrozumiałem. Tu alfa, jestem na miejscu. Przyjąłem. Czekać na cel. Tu alfa, cel w zasięgu wzroku. Zamierza otworzyć safe. Zrozumiałem. Czekam na sygnał. Widzę wirusa G. Wchodzimy. Doktorze Birkin, proszę spokojnie pójść z nami. Doktorze Birkin.
G-Virus is in the west area. Got it.
Got it. No i świetnie, no i co? Ja jestem where? A, jestem na północnym obszarze. No, dobra. Aha, zachodni obszar i wschodni obszar. No dobra, okej, ale znając życie, najpierw będziemy musieli pewnie na wschodni, bo to nam da dostęp. Tam będziemy mieli dostęp, potem na zachodni, znając życie. Ale jak to kozacko wygląda, w ogóle totalnie przejście do innej stylistyki teraz, nie? Cool. Fajnie.
No to na pewno potrzebuję tutaj security level 2. Mamy na razie dwójkę tylko. A nie, czekaj. A nie, trójkę potrzebujemy, a mamy dwójkę, tak. Są dwa różne kolorki, no spoko. Nice. Dobra, i tak nic nie pobije tego, że były kluczyki z, kurde, z symbolami kart do gry. No po prostu jest to dla mnie bomba, <laughs> naprawdę. Ja lubię takie motywy, takie zahaczająco pewien artyzm, nie? To uwielbiam to. Hello there. Okej, trochę się tutaj nie czuję pewny. Niepewny się czuję swego. Coś tu jest? Coś tu jest? Gdzieś? Tylko kurwa gdzie? Gro, show me. Czemu te muchy tu tyle lata? Czemu much tu tyle lata? Co to za muchy są? What the hell? Mhm, coś czuję, że będzie mi potrzebne. Albo i nie? A może nie z takiego działa od razu, co? Coś tu, coś, trupy jakieś. O, dzień dobry bardzo, już sobie siebie tutaj przygotujemy. I znając moje szczęście będzie bardzo... Nie! Czemu użyj jest pierwszy? Kurwa. Jeszcze tu jest save, kurwa. Nie był ostatni save. Która godzina? Tak. <laughs> 4 minuty temu. No na pewno 4 minuty temu nie byłem daleko. Okidoki, no to let's go, zapierdalaj. Teraz Leon śmiało, kurwa, nic nas tutaj nie czeka. Boże, to był taki fail, tak bardzo bolesny, że aż poczułem to normalnie w dupie, co nie? Aż tak, wiecie, tak, kurwa, lewatywa.
Virus is in the West area. Got it.
<laughs> Serio, mój Boże, jak ja czegoś takiego nie cierpię. Jesus fucking Christ. Ale to jest wszystko moje roztrzepanie, nie? To jest tylko i wyłącznie moje roztrzepanie, bo zamiast grać w tą grę w jakiś taki spokojny, taktyczny sposób, nie? To Adam robi co chwila i w sumie na tym się kończy. Ja pierniczę. Więcej tutaj naprawdę robię wywodów różnych, monologów na różne tematy, niż robię samego grania. Ale mam takie wrażenie, że ci z was, którzy mnie oglądają, to jest to wam na rękę w sumie, że lubicie tego typu content. No w sumie gdybyście kuźwa nie lubili, to by was tutaj nie było, nie? W sumie jak znacie kogoś, komu też ten content by się spodobał tego rodzaju, no to podeślijcie mu jakiś mój film, nie? Będę bardzo wdzięczny i takie rzeczy inne miłe, etc., etc. A tu nie wrzuciłem tych rzeczy, nie szkodzi jeszcze, nie szkodzi. Stryk. Dobrze, wybornie. Teraz to ja nie spieprzyłem tego matrymonialnie po prostu. Uff. Boże, och. Ja już w ogóle z racji tego, że tej gry no zostało mi tam no trochę jeszcze, nie? Tej gry jakby my tą grę za niedługo skończymy w sumie. O, proszku, proszku więcej, fajnie.
Wiesz co, to sobie zrobimy? Czyli, aż się rozejrzyjmy. Dobra, nie chcę tworzyć jeszcze amunicji, bo ja wiem, że mogę się po prostu bardzo pieprznąć tutaj stworzenie tej amunicji, w szczególności, że mam ten duży proch, nie? I fajnie byłoby zrobić sobie adekwatną ilość amunicji do którejś z broni, tylko jeszcze muszę się przekonać, jaką ja dokładnie będę chciał mieć. O mój fucking god! Nieważne. Jaką będę chciał mieć strategię. Zobaczmy najpierw może tutaj. I chuj mi w dupę. Po co, kurwa, po co? Jezus Maria, czym ty, kurwa, jesteś? O, nie no, poczekaj, stary, jak ja to ruszę, to jakiś tutaj... Aktywuję sobie jakiś tutaj coś niemiłego, coś tak czuję, mam takie wrażenie. Jakiś coś z kategorii, wiesz... Reakcja łańcuchowa, przez którą nie będę tutaj cierpiał katusze. Zwalczyć z tym gównem. Chociaż nic tu nie ma do znalezienia, więc... Aha!
Jesus. What happened here?
Kurwa, no trzeba mieć, ale on pecha. <laughs> To jest takie dosłownie, o, to jest kluczyk, nie? Kurwa, akurat jest na facecie za pancerną szybą przygnieciony zmutowaną, kurwa, rośliną na piętro wyżej niż jest to dostępne w ogóle tutaj, wiesz. Sięgnięcie po niego. Jezus Maria, gościu.
Senior staff clearance required for computer access.
Fuck off. Gdzie mogę, kurwa... Ojejciu. Gdzie mogę stary komputerowy głosie tutaj ticketa rozłożyć, żeby mi dali dostęp? Ci, którzy nie wiedzą, często w takich firmach IT i nie tylko.
What?
Wiedziałem. Czym ty, kurwa, jesteś, mordo? Umieraj. Umieraj, pal się, czaisz?
Yeah.
Nie chcę na ciebie patrzeć. O, dziękuję bardzo, o tym mówiłem. Przyda się na strzelbę, tamtą. Zużyć tamto duże. Ale tu no trochę zużyłem tej amunicji. Do miotacza ognia. Flamethrowera. Nieprzyjemny tutaj słyszę soundtrack tej lokacji, przepraszam. O, dzień dobry. No nie no, fuck off. Jacz? Umrzesz? Umrzyj. Umrzyj. Ty draniu. Kurwa, wyglądasz jak nieślubne dziecko tutaj trującego bluszczu z Batmana, kurwa. Kurwa, nie wiem, z Bane'em. Z Batman Forever. No naprawdę, kurde, tak mi się kojarzy. Jezus Maria, i ile ci trzeba palić, ten tylko cię dowie, kto się spali, nie?
What the fuck?
Dawaj. O, dobrze, burn it all. Do cna. A ten nóż mi się bardzo przyda. Ale to bardzo.
Hi. Uuu, flashbang dajo. Dajo flashbangu, dajo, dajo. Pewnie, że dajo, kurwa. Bo jak nie dajo, to uciekają. Hello there. Okidoki, co my tu mamy ciekawego? Input code, okej, ciekawa bardzo. Na chuj wymyślać własny kurwa alfabet do takich rzeczy, nie rozumiem. Jakby, co to kurwa zmienia niby? Prawda się pytam, co to niby zmienia? Dobra, co my tu jeszcze mamy? Coś może znajdziemy? Cokolwiek? Po szafkach wąchaj Leon. Nie czuję nic. Dobrze. Chociaż coś tu myszka jakaś. Nie wiem, co wyciągnąłeś z biura 40 kabli RJ2. Czy jakoś to szło? <laughs> Nie pamiętam.
Dispensing solution now.
Dozowanie roztworu, nie rozrostu, bo już tam rozrostu. Jeszcze tego mi... Aha. No kurwa. No chuj taki, zostawię tutaj jak na razie. Chyba że gdzieś tutaj obok będę miał ten jakiś tutaj safe zone, w co wątpię troszeczkę. Dobra, ciul, cofnę się. <laughs> Cofnę się, bo tutaj nie będę za bardzo w stanie podziałać, jak będę miał taki... Holy Jesus, serio? Leżeć. Leżeć! Czy wy naprawdę potraficie odżyć tako z dupy? O mój Boże, to bardzo kurwa zły znak dla mnie. Bardzo zły znak. Nieładnie, niefajnie, no chyba że on tak w oskryptowany sposób odżył, no to jest co inna kwestia wtedy. Ale dobra, first things first. Skoro tak, skoro mamy już te pieprzone tutaj prochy i tak dalej, to postanawiam tutaj słowem wstępu, po pierwsze to wrzucić tutaj, po drugie to wrzucić tutaj. To mi się przyda bardzo. To mi się przyda, to mi się przyda. Zrobimy tak. Połączymy sobie dużą ilość tego z... Nie kurwa, przechowaj to, tylko wyjmij to i mi to połącz. Znowu za szybko robię rzecz. To z tym. To wyjmę, BBB. To wyjmę. Znowu połączę sobie z tym. Przeładuję sobie te bronie, żeby po prostu ta amunicja była mi u mnie w magazynkach, a nie tako leżała. To najważniejsze. Zajebiście wręcz. W ogóle ciekawe, jak bardzo będą skuteczne normalne bronie przeciwko nim. Przeciwko nim. Dwa miejsca mi zostały. Ja się boję, że tutaj w ogóle pominąłem jakąś jedną tą... Mówcie mi.
Jakąś jedną paczuszkę, która rozwija nam ekwipunek, czy tam plecaczek, czy tam chuj wie co. Wrócę tam, zbiorę to pierdolone coś i oczywiście zakończę odcinek, nie? I będę bardzo szczęśliwy, ponieważ zakończyłem, zrobiłem, nagrałem wszystkie potrzebne mi filmy w ciągu jednego posiedzenia i to będzie zajebiście. Zajebista sprawa. Czy to odrośniesz? Nie, nie odrastaj, kurwa, śmieciu jebany. Twój stary był ogrodnikiem, pieprzył się z tymi. <laughs> Z różami. Nie, przepraszam. Przepraszam, że jestem taki wulgarny. Sip, sip, szkoda, szkoda, nie? Żartuję, w ogóle mi was nie żal. <laughs> Haha, słuchajcie moich tutaj tych wypocin. Aha, tu zablokowałem. A, jestem tutaj. Tutaj jest Drug Testing Lab. Drug. To tam lecimy. Tutaj drabina zablokowana, jak mi pokazuje. Tutaj coś, tutaj Greenhouse. No kurwa, zobaczymy, czy tutaj Green Day coś śpiewał na swoich tutaj koncertach. <laughs> Jezus Maria Boże, Adam, te suchary twoje to... Ach! Boże, mam nadzieję, że wy zaopatrzacie się w trakcie tych moich filmów naprawdę co najmniej litr wody. Co w sumie... O, słuchajcie, to jest zajebisty sposób na promowanie filmów. O, to jest dobre motto na promowanie filmów. Gadam takie suchary, że musicie w ciągu 30-minutowego filmu, żeby go obejrzeć do końca, wypić litr wody. Kurwa, to jest dopiero lifestyle. To jest dopiero lifestyle. Oglądasz swojego ulubionego youtubera i jeszcze się nawadniasz. I jeszcze jest zdrowszy, mój drogi widzu. Dobra. No tyle amunicji to, żebym kurwa przez całą grę nie miał. <laughs> Żadnej broni. Dobra. Dobra, moi mili. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Wstawcie łapkę w górę, wam się podoba. Do zobaczenia już jutro. Postaram się, by jutro był odcinek. Bye bye, papatki. Cześć.